Dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym odcinku programowanie w Basic. Dzisiaj chciałbym zadać Wam wszystkim pewne pytanie. Iloma kolorami tak naprawdę dysponuje ATARI, małe ATARI? W książce, o której już wspominałem w którymś z poprzednich odcinków, właśnie Atari Basic, tej takiej granatowej, jest w rozdziale grafika napisane, że ATARI dysponuje paletą dwustu pięćdziesięciu sześciu kolorów. No oczywiście później jest rozwinięty temat, że one nie wszystkie mogą się pojawiać jednocześnie na ekranie. I faktycznie, jeżeli w klasyczny sposób pracujemy z komputerem i używamy jakiegoś jednego konkretnego trybu graficznego, to albo będzie on monochromatyczny, albo będzie miał na przykład cztery kolory, czyli trzy kolory plus tło, albo będzie miał szesnaście odcieni tego samego koloru, albo będzie miał szesnaście jakichś tam barw, ale w tym samym odcieniu, więc na czarno-białym telewizorze to jest dramat, bo, bo nic nie zobaczymy, bo ta luminacja jest taka sama. No więc różnie to po prostu bywa. Natomiast ja też kiedyś widziałem takie demo, przypomnijcie mi może w komentarzach, jak to demo się nazywało, bo tych demek jest mnóstwo na ATARI, ciężko znaleźć teraz to. Takie demo, gdzie po angielsku w scrollingu gdzieś było, że, że, że ktoś napisał tam w tym demo, że, że to jest kłamstwo, że, że ATARI ma dwieście pięćdziesiąt sześć kolorów, bo tak naprawdę ma ich pięćset dwanaście. I teraz ja powiem tak, oczywiście ja wiem, gdzie tutaj jakby szukać pomocy w tym, żeby wyświetlić więcej kolorów na jednym ekranie. No mianowicie, po pierwsze, możemy na przykład podzielić sobie ekran na kilka trybów graficznych, nadać im to samo tło, żeby wyglądało, że nic się nie dzieje, i w każdym z tych trybów graficznych będziemy w stanie wyświetlać inne kolory. No może nie tak wprost, ale są na to różne zabiegi. Mało tego, gdzieś czytałem, nigdy tego nie robiłem, ale gdzieś czytałem, że na przykład no, oko ludzkie jest oczywiście bardzo, że tak powiem, powolne na, na różnego rodzaju migania i tak dalej. I też ktoś kiedyś opisywał właśnie jakiś taki sposób na wyświetlanie dwukrotnie większej palety barw, właśnie przełączając dwa kanały, dwa jakieś ekrany między sobą i dawało to złudzenie większej liczby kolorów czy coś w tym stylu. Mało tego, są nawet techniki takie, gdzie projektując sprite'y, sprite'y, czyli duszki w, forma, w formie jakichś tam figur prostych, e, nadając im pewne priorytety, bo tam każdego duszka można tak zaprojektować, żeby albo był pod grafiksem, albo nad, i mamy taką jakąś trójwymiarowość. Nawet te duszki, jeden o wyższym priorytecie będzie przenikał nad duszkiem o niższym priorytecie, tak? Można im przypisywać pewne wartości. I zdaje się, że jest tam taka też możliwość jakby zrównoważenia tych priorytetów i one, jeden powiedzmy w jakimś kolorze, drugi w drugim kolorze, nakładając się na siebie, dają jeszcze inny kolor. Więc my, jeżeli je trochę przesuniemy, to, to tu będzie inny kolor, w części wspólnej tych duszków będzie inny kolor i na tym brzegu też będzie inny kolor. Więc jest dużo jakby takich kreatywnych metod na zaczarowanie tej rzeczywistości, ale ja chcę jeszcze coś innego pokazać i powiedzieć. Być może się tutaj właśnie mylę, być może to zły przykład podałem, poprawcie mnie w komentarzach. A tak naprawdę właśnie liczę na y, wpisy pod tym filmem właśnie komentujące. Po pierwsze, jakie to demo było, które pokazywało, że jest pięćset dwanaście kolorów jednocześnie na ekranie w tym demie Atari, ale coś tam z pięćset dwanaście musi być w tytule. Później sobie poszukam jeszcze. Teraz tak mi przyszło do głowy dopiero. I, i drugie pytanie, właśnie taka prośba o to, dlaczego tak się dzieje, jak ja tutaj pokazuję teraz w tym przykładzie. Przykład skrajnie prosty, już tutaj gadam dłuższy czas, a wy patrzycie się na to i już wiecie, o co chodzi, więc szybciutko wyjaśniam. W grafiksie zerowym e, zakładam pętlę od zera do dwieście pięćdziesiąt pięć. No bo skoro ma być tych dwieście pięćdziesiąt pięć kolorów, no to proszę bardzo. Czy tam dwieście pięćdziesiąt sześć, no bo od zera do dwieście pięćdziesiąt pięć jest dwieście pięćdziesiąt sześć. Następnie uruchamiam P O K siedemset dziesięć T, czyli on będzie przybierał te wartości od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu, bo też w tej literaturze fachowej wyczytałem, że właśnie ten P O K zmienia nam tło, na przykład w trybie zerowym, i tu możemy przejść przez te właśnie wszystkie barwy, tak? Nie jesteśmy w stanie ich jakby naraz wyświetlać, ale możemy na przykład to tło takie dać albo inne, tak? Na tym, w tym trybie graficznym. Następnie tu założyłem sobie pętlę spowalniającą, żeby te parametry, które w okienku tekstowym będą się wyświetlać w tym print T, żebyśmy sobie obserwowali, jakie to są numerki tego, tego właśnie połka siedemset dziesięć. I mamy wyjście, tu jest pętla spowalniająca w jednej linii i wyjście do pętli wyższej i wykonywanie się kolejnych, kolejnych rzeczy. No i popatrzcie, jak to działa. Mamy tak, zero, jeden, a tutaj tak, no nie będzie okienka tekstowego. Zwróćcie uwagę, no teraz przez chwilę nie widać, ale co druga wartość dopiero mi się zmienia kolor.
Jeszcze raz pokażę to na samym starcie, to najlepiej widać, bo później się przewijają te literki, się robi tak trochę zagmatwane to. Albo inaczej, zrobimy tak, print T, żeby nam nie przewijało, żeby wszystko było na jednym ekranie. T, średnik, cudzysłów, spacja, średnik. Tak, żeby one obok siebie się wypisywały. I popatrzmy. zero i jeden czarne, potem szare i kolejne odcienie szarości, co drugi, no momentami nie będzie tu nic widać. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, tak? No i tak naprawdę, jeżeli ja to dwieście pięćdziesiąt sześć podzielę na dwa, no to ja mam sto dwadzieścia osiem. Tak? Znaczy tutaj jest w ogóle szesnaście kolorów, ale właśnie, no właśnie, do, do czego zmierzam? szesnaście kolorów w szesnastu różnych odcieniach. Tam nigdzie w literaturze nie było w ośmiu. A tak by faktycznie wyglądało, bo na każde szesnaście tych wartości ten kolor y, rozjaśniający się co dwa daje nam osiem kroków, nie szesnaście odcieni, tak? Y, I jakby ja tutaj jakby posłużyłem się takim uproszczeniem, że pomnożyłem sobie te szesnaście kolorów razy tych szesnaście odcieni. Zresztą tak chyba w tej książce jest, więc ja widzę tu pewną niespójność, pewną nieścisłość i taka moja prośba do Was, jak śledzicie mój kanał, pomóżcie mi, że tak powiem, to rozwikłać, bo, bo szczerze powiedziawszy mnie to zawsze dziwiło, dlaczego co druga wartość jest dopiero zmienia nam nasycenie tej, tego koloru, właściwie jasność tego koloru, tak? Chciałbym spodziewać się czegoś więcej. I też wiem, że to nie wynika z jakiejś awarii tego sprzętu, bo atarynek mam sporo i na każdej tak było. Nawet w latach dziewięćdziesiątych na mojej atarynce, kiedy się bawiłem, była, no może nie nowa, ale o wiele nowsza. Także, no właśnie, doszliśmy do dwustu pięćdziesięciu pięciu i na tym program się zakończył. Także moje pytanie, moja prośba, dlaczego tak jest? Po prostu. To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.